Dzień dobry wszystkim. Pani powiedziała tak: ja jestem katolikiem i będę głosowała na antychrysta. Ja cię, o co tu chodzi? <laughs> Jak ktoś chce głosować na antychrysta, no to nie jest katolikiem, tak? Nie jest chrześcijaninem. No nie da się połączyć tych dwóch rzeczy, bo jeśli człowiek walczy z krzyżem, jeśli człowiek opowiada się za mordowaniem dzieci, czyli za aborcją, to jest typowym antychrystem. Antychryst to jest każdy, kto walczy z Jezusem Chrystusem. W jakikolwiek sposób. <clears throat> Nie mówimy tu o antychryście z Apokalipsy, który będzie rządził tym całym światem. Nie, to polski byle jaki malutki antychryst. <clears throat> Ale jest kandydatem na prezydenta. I pani mówi, ja będę głosowała, a jestem katoliczką. No to pani nie jest katoliczką. No, nie da rady. Jest coś takiego jak automatyczna ekskomunika. Jeśli ja robię coś, co jest przeciwne Jezusowi Chrystusowi, to sam się wykluczam z Kościoła. No, tak to działa. Nie da się mówić, że jest się katolikiem i głosować na antychrysta. No to sprzeczne zupełnie rzeczy. I dopóki taki człowiek nie pójdzie do spowiedzi, nie przeprosi Boga i nie obieca, że nigdy więcej tego nie zrobi, <clears throat> to w kościele nie jest. Nawet jak tam wchodzi do tego kościoła, to nie oznacza, że jest. Jeśli taka osoba przyjmuje komunię świętą, to przyjmuje komunię świętą w sposób świętokradzki, co jeszcze bardziej obciąża człowieka. No więc <clears throat> warto tak pomyśleć, co się robi w życiu. No i pod żadnym pozorem nie głosować na antychrysta, bo jeśli człowiek, gdyby się tak zdarzyło, że Bóg jednak chce nas ukarać i on będzie prezydentem, no to będziemy mieli piekło. <clears throat> Piekło nie oznacza, że będzie biednie. Piekło oznacza, że będziemy dalej od Pana Boga. Ci za wschodnią granicą spróbowali zbudować raj bez Boga. Zbudowali piekło. No i mimo iż nie żyją biednie ci za naszą wschodnią granicą, no jedni bardzo biedni, inni mniej, ale zbudowali sobie piekło, tak? Czyli zależności międzyludzkie są piekielne i to widać dzisiaj no, namacalnie, co się dzieje za wschodnią granicą. <clears throat> Ci, którzy są na zachód od nas, też zbudowali sobie piekło. Oni żyją znacznie lepiej niż my. A mimo to, jak ludzie idą do raju, to generalnie mówią po polsku. Nie mówią po niemiecku ani po francusku. To jednostki są. Oni muszą się uczyć polskiego. Ja oczywiście żartuję. W raju nie ma języka takiego, co my znamy. To jest niebiański, zupełnie inny. Ale tam to większość Polaków. O czym mówię proporcjonalnie w stosunku do wielkości naszego kraju. Bo podejrzewam, że najwięcej to idzie ze Stanów Zjednoczonych, bo tam jest najwięcej katolików. Tam jest 56 milionów katolików i może się zdarzyć, że ich tam jest do nieba idzie najwięcej, albo z Ameryki Południowej, <clears throat> to tam jest pół miliarda ludzi i mnóstwo zacnych ludzi.
Pracowałem 10 lat w Ameryce Południowej, to wiem, świetni faceci, cudowni ludzie, o tak. W Ameryce Południowej żyją cudowni ludzie. Są oczywiście źli ludzie, ale mnóstwo cudownych. No, pewnie tak jest, że to jednak w niebie się po hiszpańsku mówi, nie po polsku. To bardzo prawdopodobne. <laughs> Ale proporcjonalnie to jestem przekonany, że z Polski to do nieba idzie najwięcej ludzi. Proporcjonalnie. Boże, dziękuję Ci za ogrom otrzymanych łask. Proszę o wszystkie światła Ducha Świętego, wszystkie dary, abyśmy błędów nie popełniali i nie głosowali na antychrysta, bo to nic dobrego nie przyniesie nikomu. Absolutnie nikomu. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów ziemi, wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.